Witam Was w dzisiejszym odcinku, gdzie będę wbijał Max na maksymalną rangę. Ogólnie brakuje mi coś 14 chyba pucharków, więc mam nadzieję, że mi się uda. Bo raczej złą... Dobrze raczej gram z Max, ale oby nie było kamperów, żeby było mało tych kamperów oraz teammateów. No dobra, może nie będzie tak źle, bo jest tylko jedna legenda. Okej, pierwszy power cube. Czy coś tu jest? Nie, dobra. Uff, no i serio. No każdy jeszcze żyje. Dziwne. No tak, żyje, jeśli właśnie każdy kampi. O, ten Surge maloła. Ale co ja mam zrobić, jeśli on się tak kryje? No tak, na pewno będę się z tobą teamował. Z kamperem. Co ten Surge myśli, dosłownie jak... Nie, mi się wydaje, że on mnie chyba raczej okłamie. Jeśli kampi, to mi się nie wydaje, że będzie miły. Co ten Surge robi? Dobra. No i let's go. Dead no. Teraz... O nie, tu jest ten Edgar. Ale dobra. Nie, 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 nigdy tutaj nie przejdziesz. Tak. No super, darmowe power cube. Tylko ten Mortis może być niezadowolony z tego. Dobra. Ty, dużo tu się dzieje trochę. O ja... Jak on mi trafił z takiego daleka? Co jest? Dobra, muszę się jakoś podleczyć. Okej, okej, okej. No ja cię... Jak ten Mortis mnie aż tak dobrze trafił? No ale dobra, trzecie miejsce. Jak dobrze pójdzie, to już będę miał maksymalną rangę. Oby mi to wyszło, oby. No, nie wiem. Brock. Na szczęście tylko jedna jest legenda, jak wcześniej chyba. Dobra. No co oni będą się tak ze mną teamować? Ja nie chcę. Aha. Dobra, Kruk, dasz mi spokój? Dzięki. Oj, żelka, żelka. No co jest? Jakie uniki? Dobra. Oj, nie wiem, czy to były lagi, czy nie. Dobra, mam ulta. Och, super. No super, no super, dosłownie. No widzicie, jakie to są kamperzy?
Na szczęście, nie no. Nie no, super. Dobra, jeden pucharek, nie na minus. Całe szczęście. Okej. Legenda. Ty, ale mam jakoś szczęście, ponieważ jeszcze nie trafiłem żadnego mistrza. Albo takich, no, z podsłuchów bardziej. No, koło Edgara lepiej nie chciałbym się trochę. Nie chcę być w okolicy tego Edgara. O, Byron. Ty, co jest? Zdawało mi się, że on nie trafi. O, Buzz, Buzz. No nie, już ucieka. Dobra, to Leona trochę pobijam. Dobra. Buzz. Nie no, zaraz naładuję chyba ulta. No właśnie. No dobra, może jakoś dam radę. O, o, o! No właśnie. O, znowu ult. No, sterowanie to mam trochę zeza, tak szczerze. Ale, o, dobrze. No właśnie, widzicie? Dosłownie, prawie każdy tu kampi. Dobra, mam już ulta, więc będę raczej trochę odporny już na tego Edgara. Matko, jak się wystraszyłem tego Buzza. Jest tu ktoś? Nie, dobra, chyba nie. Jedynie kogo. No super, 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 super. Hiper. Nie wierzę, że żyję. Nie wierzę, że ja żyję. Ale dobra, proszę. Maksymalna ranga? Proszę, że będzie. Tak! Idealnie! Maksymalna ranga. Nareszcie. Udało się. Cel wykonany. Nie wierzę. Dobra. Będę się już z wami żegnał. Jak macie pomysł, kogo mam wbić następnego, to napiszcie w komentarzu. A teraz to już się z wami żegnam. Na razie, pa.